Witam was bardzo serdecznie, z tej strony B T dziewięć pięć i dzisiaj taki odcinek czysto informacyjny razem z podziękowaniami. Tak więc, mm, na samym początku chciałbym podziękować wszystkim moim widzom za te tysiąc widzów, już teraz jest nawet tysiąc pięćdziesiąt, także mm, bardzo chciałbym wam podziękować. Gdyby nie wy, to tego kanału tak naprawdę by nie było, a dzięki wam mogę robić dalej to, co lubię i mam po prostu jakąś og- oglądalność i zainteresowanie na YouTubie tym, co robię. I może moja osoba też ma jakieś zainteresowanie, jaki jestem. No nie wiem, to już jest później wasza opinia. Tak więc bardzo właśnie dziękuję wam, widzom, na sam początek, bo to dzięki wam powstał ten kanał. Nas teraz będę wymieniać tak poszczególne osoby, jeżeli o jakichś zapomnę, to <laughs> niech te osoby się nie, obraż-, nie obrażam, ale też im za to bardzo dziękuję. Na samym początku bardzo chciałbym podziękować Coversowi. Gdyby nie Covers, to tak naprawdę nie wiem, czy bym się wybił. Covers na pewno w jakimś stopniu mi pomógł na YouTubie. Podobnie też z Drexonem, którego już niestety nie ma na YouTubie i większość osób żałuje tego. Ale to niestety jego wybór i trzeba po prostu zrozumieć jego wybór i nie wiemy, jaka była sytuacja i nie możemy oceniać tego. <clears throat> Kolejną osobą jest Kali, czyli mister Kamciol. On też w pewnym stopniu pomógł mi, tak samo jak i, e, Covers się rozwinąć na YouTubie. Mm, są też tam później takie poszczególne osoby jak Veration, Cage Minecraft, którzy też tam coś mi pomagali robić, Czarowlog. Jest naprawdę dużo takich osób. Ja bym miał wszystkie wymieniać, naprawdę brakłoby mi tutaj, e, <laughs> jakby to powiedzieć, czasu. Dziękuję też takim bardziej sławnym osobom jak Minecraft Blow, Multigameplay Guy czy na przykład Bartek z Bartek. Oni też tam w jak-, jakiś, jakimś sensie mnie reklamowali. Tak więc bardzo dziękuję wszystkim tym osobom. Jeżeli o jakichś zapomniałem, to przepraszam i dziękuję im na-, bardzo nawet. No i teraz przejdźmy do takich bardziej informacji. Otóż chciałbym za jakiś czas zrobić, nie wiem, live'a albo filmik z tego i chciałbym zrobić, y, takie, nie wiem, granie wspólne ze mną. Czyli wszyscy moi widzowie mogliby sobie ze mną zagrać w Team Fortressa. Na Steamie możecie mnie zapraszać spokojnie, to nie jest jakiś problem.
bo ja mam podanego na YouTubie Steama, także możecie sobie tam mnie zapraszać, w ogóle do mojej grupy dochodzić. Tak więc to by był taki pierwszy pomysł. Drugim pomysłem to jest to, że będę robił znowu animację, mam już ją tam zaczętą, muszę skończyć. Tak więc teraz będę miał troszeczkę, będzie w mniejszym stopniu będą wrzucane filmiki na YouTube'a, z tego powodu, że chcę zrobić ten, tą animację, a wydaje mi się, że animacje bardziej wam się podobają, a może najbardziej z tego wszystkiego, co ja tutaj robię. No i oczywiście w środę będą wyniki tego konkursu, który był, tak więc w tym tygodniu nie będzie ani layouta, ani intra w środę, więc będzie dopiero w następną środę. Tak więc to chyba tyle wam chciałem powiedzieć, takie czyste informacje. No i to chyba by było na tyle. Jeżeli mi się coś jeszcze przypomni, to napiszę na Facebooku lub w biuletynie wam. Tak więc na razie.